Siemanko. Wychodzi pani? Nie? Nie, bo chciałem przytrzymać drzwiczki. Okej. Agresywna. Słuchajcie, już wiem, co to jest ten beka z Neymana. To jest na banie procent Jarek. Tak, ten Jarek właśnie. Jarek, Ogórek. I jedno, co mogę powiedzieć, to to, że Jarku, drogi, i tak twój żywot skończy się w gliniance. I tak twój żywot skończy się w gliniance. Nie tacy próbowali, podkreślę, ten, co się dał podkręcić, fake kontom i ludziom, którzy nie mają twarzy. Nie ludziom, bo to nie są ludzie. To są kreatury, które stwarzają sobie tożsamość na potrzeby jakieś tam i bardzo dobrze, słusznie. Próbujcie swoich sił, a ja wam mówię, że i tak na końcu jest ściana, od której się odbijecie. Właśnie, <laughs> właśnie. Ja rozumiem, każdy może dać się podkręcić i tak dalej, tylko najpierw uderzcie do mnie, jak macie jakiś problem, uderzcie do mnie, ja rozwieję wasze wszystkie wątpliwości. <laughs> Wszystkie. <laughs> Używając przy okazji argumentów. Bo jeżeli nie będę czegoś wiedział, albo nie będę miał na to coś, co mówię argumentów, to nie będę tego czegoś mówił w ogóle. Czyli nie dojdzie do tego, że coś powiem, jak nie będę tego pewien, bo taki już jestem. No i dzięki temu mam tak, jak mam. <laughs> Nie przepracowuję się, bo ja pracuję umysłowo, nie fizycznie. Ja fizycznie dopracowałem i siedziałem w więzieniu przez to, bo fizyczna praca nie popłaca, w moim przypadku przynajmniej. Taka praca tutaj, na mieście, na mieście, jak się lata aeroplanem. I serdecznie ściskam wszystkich. Pamiętajcie, że zło wisi w powietrzu. Nie dajcie się zachwiać. Nie dajcie się zachwiać, bo beka z Neymana to jest na 99,9 Jerry. I taka jest prawda. Znany restaurator, znany akrobata, szpagaciarz i gangster z pierwszych stron gazet pornograficznych dla mężczyzn. <laughs>